Baśń z Argentyny. A Folktale from Argentina. Bekaśnica. The Carau. Opowieść mówi, jak matka cierpiąca na straszną chorobę wysłała swojego syna, żeby przyniósł dla niej lekarstwo do pobliskiej wioski. Lekarstwo, którego bardzo potrzebowała. The story tells how a mother suffering for, from a terrible illness sent her son to fetch medicine for her from a nearby village, which she desperately needed. Jej syn był młodzieńcem, który chyba nie był zbyt lotny, a bardziej niż troszeczkę był samolubny. Her son was a young man who was perhaps not too bright and more than a little selfish. I wyruszył pieszo do pobliskiej wioski, żeby nabyć to lekarstwo. He set off walking to the next village to get the medicine. Po drodze dobiegł do niego odgłos akordeonu gdzieś z daleka. On the way he heard the distant sound of an accordion playing. Zaintrygowany muzyką, podążył za tym dźwiękiem. Intrigued by the music, he followed the sound. I dotarł do miejsca, gdzie była wiejska zabawa. And came to a place where a country dance was in full swing. Tak jak wielu młodych mężczyzn, lubił tańczyć. Like many young men, he liked to dance. I niczego bardziej nie lubił niż taniec z młodą, ładną dziewczyną. And liked nothing better than dancing with a pretty girl. Zaczął więc poszukiwać najładniejszej dziewczyny. Searching out the prettiest girl, poprosił ją, żeby została jego partnerką. He asked her to be his partner. I już za chwilę był całkowicie pogrążony w tańcu razem z nią. And was soon completely taken up with dancing with her.
Tranquilo el andar, total no tiene apuro, apuro por llegar. Uy, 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 no lo apures, uy, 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 no lo silbes. Total no tiene apuro mi burrito cordobés.
Por detrás de
Tak się dobrze bawił, że zapomniał o swojej biednej, chorej matce, która czekała na niego, aż powróci z lekarstwem. He was enjoying himself so much, he forgot his poor sick mother was waiting for him to return with her medication. Tańczył, tańczył, wirował z dziewczyną przez całe popołudnie. He danced and caroused with her all through the afternoon. I kiedy zaczął nastawać wieczór, as the evening began to fall, jeden ze znajomych poklepał go po ramieniu i powiedział, one of his friends tapped him on his shoulder and said, Proszę, przyjmij moje kondolencje z powodu śmierci twojej biednej matki. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Please accept my condolences on the death of your poor mother. I am very sad and very sorry for you. Nie obchodzi mnie, że moja matka umarła. Potem będę miał czas, żeby ją opłakiwać. Teraz dobrze się bawię. It matters not that my mother has died. I will have time to grieve later. Right now I am enjoying myself. Odpowiedział i dalej tańczył przez całą noc. He replied and carried on dancing through the night. Kiedy zaczął wstawać dzień, poprosił dziewczynę, czy by poszła z nim do domu. As dawn was breaking, he asked the girl if he could go home with her. Ona spojrzała na niego, nie dowierzając własnym oczom i była bardzo zdenerwowana i tak do niego się odezwała. She looked at him with disbelief and anger and said, Mój dom jest bardzo daleko. My home is far away. A nawet gdyby był blisko, and if it were near, nigdy bym nie pozwoliła, żeby ktoś taki jak ty, kto nie ma w ogóle miłości dla swojej matki, przekroczył próg tego domu. And if it were near, I would never allow one such as you who has no love for his mother to pass through the door.
To bardzo zaskoczyło młodego człowieka i złamało mu serce. This shocked the young man and broke his heart. I wtedy nagle zdał sobie sprawę, co tak naprawdę zrobił. I zaczął płakać gorzkimi łzami. As he suddenly realized what he had done, and he went home crying bitter tears. Bóg spojrzał w dół. God looked down. I jako karę za jego bezduszność wobec biednej chorej matki, and as punishment for his callousness towards his poor sick mother, zamienił go w ogromnego ptaka, turned him into a large bird, ubranego w czarne pióra żałoby, wearing the black feathers of mourning. Od tamtej pory da się słyszeć lamentujący płacz o zmierzchu. Ever since his lamenting cry will be heard at dusk. Przez noc i przez wschód słońca, through the night and dawn, jako ostrzeżenie dla wszystkich młodzieńców, aby szanowali swoje matki. As a warning to all young men to respect their mothers. Do czasu, dopóki Bóg uzna za słuszne wybaczyć mu. Until God sees fit to pardon him.
El lucero apareció y el viento le hace caricias al silencio de la flor. El burrito es sombra, sombra hacia arrebol. Lo acompaña un changuito silbador. Por un caminito y piedra, el burrito cordobés. Tranquilo el trotecito, tranquilo el andar. Total no tiene apuro, apuro por llegar. Uy, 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 no lo apures, uy, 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 no lo silbes. Total no tiene apuro mi burrito cordobés.
Bye.